Cześć, witam Was w parku linowym Gibon w Przasnyszu. Będziemy teraz testować trasę pomarańczową. Zaczynając od palika. Tak. I w pierwszej kolejności będziemy mieć oponki. Trasa jest na wysokości dwa i pół metra. O, to zobaczymy, co nas tutaj czeka. Tak, jeszcze się zaplątałem. Ach, dobra. Tak, tak, dobra. I teraz możemy jechać. Oponki w pierwszej kolejności. O, to są te trudniejsze, które będą nam się gibać, więc uwaga na nie. Op. Najlepiej łagodnie stawać i od razu przeskakiwać na następną. Pyk, pyk. Trasa pomarańczowa, tak. Mamy tutaj w parku siedem tras, więc w opisie macie linki do każdej, ile mi się uda przetestować. To tyle będzie linków. A teraz mamy złośliwe belki, czyli szpagata tu sobie możemy zrobić, więc trzeba na nią uważać. Op. Ui. Dobra. Zaliczone. Teraz będziemy mieć przejazd w beczce. Przyciągamy. Podpinamy się do asekuracji. Mamy czerwone tasiemki naprzemiennie. No i wskakujemy do beczki i jedziemy. Uhu. Ha! Zaliczone. Tak. Teraz będziemy mieć kacze łapki. Pyk. No i dobra. Lecimy. Ło. No jest. Zaliczone. Teraz co? Zjazd. Trasa. Tędy będziemy wracać. Okej, ładna boja. Bardzo mi się podoba. Teraz będzie naprzemiennie, proszę. Na takiej boi sobie pojedziemy. No to siadamy. Jedziemy. Uhuhu. Hop. Chwytamy się za niebieskie linki i przeskakujemy dalej. Teraz co? Belki typu V, bo to nie X. Tutaj przechodzimy przez tak środek. Czy X nam się z tego zrobią?
Takie, no fałki. Xy to byśmy musieli cały czas przeskakiwać między jedną a drugą. Pyk, pyk, pyk. I jesteśmy. Dobra. Teraz będziemy mieć most zwodzony. Tak jest. Ach, tutaj naciskamy i mostek nam się kładzie, tak? Pyk. Niektórzy mają problemy z tą. Nie wiedzą, co tutaj zrobić. A wystarczy po prostu nacisnąć i mostek się kładzie. Teraz będziemy mieć rurę chomika. Beczka, rura. Skakujemy. Ja sobie tyłem skakuję, żeby łatwiej chodzić. Łatwo można wyskoczyć z czegoś takiego. Na młoci to mają łatwiej. O, trójkąty. Poziome. Zobaczymy. Okej. Stabilne są, więc nie ma problemu. O, widzę na dole tyrolka jakaś. Nie wiem z której trasy. Trasa pomarańczowa. A ja nie będę kończył. To fajnie. Dobra. Jesteśmy na platformie. I teraz będziemy mieć łatki typu V. Ok. Tak. Tak. I lecimy. Uuu. Takie ruchome te K. Trzeba uważać na nich. Ja potraktuję to jako trapezy. Na środku najlepiej sobie stawać. Mniej się będzie gibać. Hop. Uhuhuhu. No. Ruchome. Czym bardziej ruchome, tym dla mnie lepsze. Bo więcej ćwiczymy koordynacji ruchowej. A teraz będziemy mieć oczywiście bloczek, karabinek, pyk i jedziemy. Uhu! Opa! Yeah! Dobra. Podpinamy się dla bezpieczeństwa. Tak. I tutaj już mamy tyrolkę w drugą stronę. I lecimy dalej. No ja jestem wysoki, więc wysoko nogi. Uhuhu. Hop.
Podciągamy się. Zabezpieczenie. Teraz bloczek możemy ściągnąć. Przepiąć się na drugą stronę. I to będzie ostatnia przeszkoda. Zachęcam do subskrybowania, obserwujcie, gdzie będę dalej, jakie trasy przechodzimy. Hej! Koniec trasy. Dzięki wielkie.